Witam. W dzisiejszym Infotygodniku powiemy m.in. o Europejskich Dniach Tańca w Malborku, o Nocy Muzeów na Zamku w Malborku, a także o interwencji w sprawie utrudnień z powodu budowy mostu w Rybinie. Jest piątek, 22 maja, Katarzyna Krupińska. Zaczynamy Infotygodnik. 16 maja w Malborku rozpoczęła się 9. edycja Europejskich Dni Tańca. W rywalizacjach tanecznych wzięli udział uczestnicy z całej Polski, a także z zagranicy. Zapraszamy na relacje wideo.
Patrząc po mapie Polski, no to faktycznie przyjeżdżają do nas zewsząd, bo zarówno odwiedzają nas sąsiedzi, czyli Elbląg, Tczew, Trójmiasto, ale są też takie, które pokonują znaczną odległość, jak na przykład Lublin, Białystok, Police, Szczecin. Tancerze, którzy się prezentują w tym turnieju, nominalnie są nazywani amatorami, jednak trzeba przyznać, że poziom prezentacji ociera się już o zawodowstwo, zwłaszcza w tej najstarszej kategorii wiekowej.
Również 16 maja w całej Polsce odbyła się 10. edycja Europejskiej Nocy Muzeów. Zamek w Malborku przyłączył się do akcji, przyjmując blisko 5600 turystów. 18 maja w Dzierzgoniu zorganizowano 10. jubileuszowy bieg papieski. Uczestniczyli w nim uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych. W biegu brały udział także przedszkolaki. A o szczegółach porozmawialiśmy z organizatorami imprezy.
Bardzo się cieszymy, że ta prosta forma sportowa przyjęła się i mogę powiedzieć, że gdy 10 lat temu zaczynaliśmy bieg papieski, to mody na bieganie powszechnej nie było. Więc możemy sobie przypisać też zasługę w propagowaniu tej formy kultury fizycznej. Jesteśmy bardzo zadowoleni, z roku na rok przybywa nam biegaczy. Już na przykład w przypadku szkoły podstawowej muszą być organizowane eliminacje wcześniej i tylko najlepsi z najlepszych mogą wystąpić w finale, czyli w dzisiejszym biegu. Rośnie także, i to też nas raduje, grupa osób, które startują w kategorii open, czyli w kategorii otwartej, dorośli, którzy trenują albo którzy trenują tylko do biegu papieskiego, startują i są bardzo zaszczyceni tym, że mogą ten bieg od osiedla Jana Pawła II do gimnazjum imienia Jana Pawła II ukończyć.
Po raz kolejny mieszkańcy Malborka za pośrednictwem TV Malbork zadali pytania burmistrzowi Markowi Charzewskiemu. Zobaczcie Państwo, co tak naprawdę nurtuje Malborczyków.
Chciałabym się zapytać, czy będzie w końcu kino w Malborku?
No, jeśli chodzi o kino, to na razie prowadzimy rozmowy. Tu jest problem oczywiście lokalizacji i problem rozwiązania rozmów z 22 bazą, więc na razie nie mogę powiedzieć konkretnie, czy będzie, ale staramy się ten problem rozwiązać.
Teraz pieniądze wreszcie się znalazły. Burmistrz Marek Charzewski oraz wiceburmistrz Jan Tadeusz Wilk zdobyli trochę z pomocy unijnej. Od wyborów samorządowych minęło zaledwie pół roku. Rzadko kiedy wyborcy tak szybko mogą obserwować pozytywne efekty swoich decyzji. Jak pan się odniesie do całości tego artykułu? Wybrałem tylko takie dwa, moim zdaniem, najciekawsze. No, trzeba przyznać, że chyba zbyt rzetelnie tekst nie został napisany.
Nie, no oczywiście informacje podane w tym artykule są nieprawdziwe. Nie ma żadnych środków unijnych na most. Jest to w całości inwestycja Generalnej Dyrekcji. Co do zasług poszczególnych włodarzy, myślę, że moje spotkanie przy podpisaniu umowy i obecność tam pana burmistrza Rychłowskiego i podziękowania, jakie w jego kierunku skierowałem, świadczą o tym, że doskonale wiem, że to w głównej mierze zasługa właśnie poprzedniej ekipy.
Metoda wyłudzania pieniędzy, zwana metodą na wnuczka, wciąż jest skuteczna. 13 maja mieszkanka Malborka straciła w ten sposób 60 tysięcy złotych. O tym, jak działają tego typu grupy przestępcze, opowiedziała Katarzyna Marczyk, oficer prasowy KPP w Malborku.
13 maja rano w ten sposób została oszukana mieszkanka Malborka. Na telefon stacjonarny zadzwoniła do niej kobieta, była przekonana, że rozmawia ze swoją córką.
Poinformowała ją, że doszło do wypadku i pilnie potrzebuje pieniędzy. Kobieta, chcąc pomóc, przekazała zupełnie obcej osobie znaczną kwotę pieniędzy. Mówimy tutaj o kwocie 60 tysięcy złotych.
Ponad 2 miesiące temu złodzieje wyłudzili 20 tysięcy złotych, teraz 60. Pamiętajmy, aby nigdy nie przekazywać pieniędzy osobom, których nie znamy. Sprawdzajmy wszystkie informacje u najbliższych i na policji. Wasza ostrożność jest gwarantem bezpieczeństwa. Pamiętajmy, że w takich sprawach bardzo rzadko udaje się odzyskać skradzione pieniądze.
W minionym tygodniu Żuławy i Mierzeja 24.pl interweniowały w terenowym oddziale PKS Elbląg w Nowym Dworze Gdańskim w sprawie utrudnień związanych z budową mostu w Rybinie. A oto jakie otrzymaliśmy wyjaśnienia.
Interweniuję w sprawie dojazdu naszych dzieci do domów zamieszkania. Wiadomo, wiedzieliśmy, że będą różne tam niedociągnięcia, ale okazało się, że właśnie nasze dzieci uczęszczające do szkół w Nowym Dworze Gdańskim zostały jako że pozbawione drogi powrotnej do domu. Wszelkie nasze interwencje w kierownictwie PKS-owskim były zbywane, po prostu informowano nas, że wszystko jest w porządku, wszystko dzieje się zgodnie z planem, ale okazywało się, że tak nie było. Dzieci wracające z Nowego Dworu wracały do Rybiny i czekały na jakiekolwiek połączenie, no, którego nie było.
Na pewno nie zaistniała. Proszę panią, jeszcze raz nadmieniam. Szef, ja po prostu przekazaliśmy tym paniom, które tam obsługują okienko, że ci pasażerowie, którzy jadą na Łaszkę, w kierunku Łaszki, mają wyjść do tych pasażerów, przekazać informację, że mają wsiąść do autobusu, który jedzie z Elbląga do Krynicy, bo jest o tej samej godzinie i tam mają przejść oczekujący autobus, który jedzie w kierunku Łaszki. I będziemy starać się, żeby była zawsze lepsza ta poprawa. I jeszcze raz mówię, jesteśmy dla pasażera, nie pasażerowie dla nas.
W środę w miejscowości Tropiszewo doszło do wypadku samochodu osobowego. Kierujący stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w drzewo. Następnie poszkodowany został przetransportowany śmigłowcem do szpitala.
Pracujący na miejscu strażacy wydobyli poszkodowanego z pojazdu i przekazali pogotowiu. Jak dowiedzieliśmy się na miejscu, mężczyzna był przytomny i kontaktowy, jednak jego stan był na tyle poważny, że była potrzebna pomoc lotniczego pogotowia ratunkowego. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, iż mężczyzna był trzeźwy. Po wypadku ruch w tym miejscu był zablokowany do momentu odlotu śmigłowca. Obecnie funkcjonariusze policji wyjaśniają przyczyny tego zdarzenia.
17 maja w Nowym Dworze Gdańskim odbył się festyn profilaktyczny, promujący zdrowy tryb życia, bez używek i przemocy. Nie zabrakło wielu atrakcji, zabaw i konkursów, a o szczegółach opowiedzą organizatorzy.
Na dzisiejszy festyn przygotowaliśmy wiele atrakcji, m.in. namioty tematyczne, jak kuchnia pełna niespodzianek, kraina pracy twórczej, kraina zaczarowanych dźwięków, mała lejdy i twardziele, strefa Bobasa i słoneczne karaoke.
Shape I'm Charlie Levi. Well, if you want shady, this is what I give ya. A little bit of me mixes with some Ali, 'cause I would get up me jam start, but I shark when I get there, shark than the doctor. And when I'm in cooperating, when I'm rocking the table, I he's operating.
Sport zaczniemy od piłkarskiego podsumowania tygodnia. Błękitni Stare Pole zwyciężyli na własnym boisku z Jurandem Lasowice 1-0. Pomezania Malbork nie dała rady pokonać Rodła Kwidzyn na wyjeździe, przegrywając 1-4. Żuławy Nowy Dwór Gdański pokonały Spójnie Sadlinki 4-2 na obcym terenie. Delta Miłoradz na własnym boisku poległa z Gromem Nowy Staw aż 0-5. Polski Cukier Pomezania Malbork zostaje w pierwszej lidze. Niestety mimo pięciobramkowej zaliczki, z jaką Malborczycy udali się na rewanż baraży z Miedzią Legnica, Pomezania nie dała rady zwyciężyć. Poległa aż 34-21 i straciła szansę na awans do Superligi. Jutro o 20 w Jazz Club Spiżarnia wystąpi zespół Neuroina. Cena biletu to 10 zł. Także jutro w Nowym Stawie w parku przy NCKiB odbędzie się majówka dla dzieci. Start o 12. Również w sobotę w Malborku w sali kinowej 22 Bazy Lotnictwa Taktycznego w Malborku odbędzie się festiwal dziecięcej poezji śpiewanej Śpiewające wierszyki. Zapraszamy o godzinie 11. A w niedzielę zapraszamy do Sztumskiego Pola, gdzie odbędzie się piknik z iskrą oraz piąte zawody w skokach przez przeszkody o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Sztum. To już wszystko w dzisiejszym Infotygodniku. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej, a ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.